Czy chcesz przez nałożenie moich rąk i dar Ducha Świętego zostać wyświęcony na służbę Kościołowi?
Chcę.
Czy chcesz pełnić posługę diakona w duchu pokornej miłości, aby pomagać prezbiterom i przyczyniać się do rozwoju chrześcijańskiego ludu?
Chcę.
Czy chcesz w myśl słów apostoła przechowywać tajemnicę wiary w czystym sumieniu oraz tę wiarę głosić słowem i czynem zgodnie z Ewangelią i tradycją Kościoła?
Chcę.
Czy na znak wewnętrznego oddania Chrystusowi Panu przyrzekasz zawsze zachowywać celibat ze względu na Królestwo Niebieskie, służąc Bogu i ludziom?
Przyrzekam.
Czy chcesz zachować i pogłębiać ducha modlitwy właściwego Twojemu sposobowi życia i w tym duchu wiernie sprawować liturgię godzin w intencji Kościoła i całego świata?
Chcę.
Czy chcesz nieustannie kształtować swoje postępowanie na wzór Chrystusa, którego ciało i krew będziesz brać w dłonie przy ołtarzu?
Chcę.
To nie jest tak, że On powołuje zdolnych, ale uzdalnia powołanych. Czyli dostaniesz dokładnie takie łaski, dostaniesz takie dary, które będą ci potrzebne, żebyś dobrze spełnił swoje zadanie. I tak jak ta dzisiejsza Ewangelia, nie nastawiaj się na odpoczynek, na sielankę, na zaszczyty, ale na pracę. Na pracę dla Królestwa Bożego. Ale na końcu tej pracy będzie nagroda, bo Pan Jezus doceni każdy Twój wysiłek, każdą Twoją chwilę, którą ofiarowujesz drugiemu człowiekowi. Czy biskupowi diecezjalnemu i swojemu prawnie ustanowionemu przełożonemu przyrzekasz cześć i posłuszeństwo?
Przyrzekam.
Niech Bóg, który rozpoczął w Tobie dobre dzieło, sam go dokona.